Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony. Kochani, dzisiaj kolejny materiał z serii Hamster Kombat, a mianowicie wychodzimy z, Bybit wychodzi z informacją, że Hamster Token H M S T R jest teraz na Bybicie na pre-market, tak? Czyli możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda w pre-markecie, jeżeli chodzi o cenę, tak? Oczywiście są wystawione oferty. Ostatnia oferta H M S T R, Hamster Kombat Coin, jest to czterdzieści, e, cz-, e, przepraszam, czternaście centów, tak? czternaście centów, zero kropka jeden cztery osiem U S D T. To jest cena aktualna, ostatnia cena sprzedażowa, e, wystawiona, tak więc, y, no jeżeli taka cena będzie, no wiadomo, wszystko jest związane z tym, ile będzie ogólnie tych tokenów i ile otrzymamy w airdropie tych tokenów, prawda, za nasze działania na, na Telegramie, na aplikacji Hamster Kombat. Tak więc zobaczymy. Ym, cena taka najniższa to jest zero kropka zero zero jeden U S D T. Ja bym bardziej celował, że cena będzie, <laughs> cena będzie gdzieś tam w tych granicach, może by jeden cent, czy tam no dziesięć centów to jest dość sporo, no ale mówię, też pytanie, ile będzie wszystkich, wszystkich a, coinów, prawda? A tutaj mamy jeszcze inne ciekawe coiny, Avail, to też dostawaliśmy tak naprawdę za darmo za to, że działaliśmy na różnych, y, ekosystemach, to możecie sobie sprawdzić też. Eigen, to też stejkowaliśmy Ethereum, mam, ym, mam, y, wideo na moim kanale związane właśnie z Eigenlayer, Eigenlayer, także, y, też, też działania były robione i są dalej robione. Też tam trzymam dalej jakieś środki. E, tak więc co? No, tak jak mówiłem, lipiec, tak? Lipiec, e, czekajcie, z-, pokażę Wam jeszcze Hamster Kombat. E, to sobie możemy skopiować, to Wam dam w opisie, sobie zobaczycie na Bybicie. I teraz tak, Hamster Kombat A O. I tutaj mówiłem Wam, że token będzie, e, no w lipcu, tak? Mamy roadmap oczywiście, możecie sobie sami sprawdzić, July dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak więc lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty T G E, token in game utility launch. No i kolejne tematy, kwartał trzeci, kwartał czwarty na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na razie nie mamy, e, roadmap, na razie mamy do, do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak więc będą kolejne rzeczy, Squad Combat, Characters and Skins, Time Limit Events, Live Events, many more will keep in secret not to spoil your excitement. So, będzie bardzo dużo, y, nowości związanych z hamsterem, nie?
Ja będę tu cały czas działał, nawet jak otrzymamy tam jakiegoś dropa, będę regularnie na Hamsterze działał i aktualizował. Tak więc warto śledzić, warto subskrybować kanał, lajkować, bo naprawdę będziemy tutaj robić więcej, będziemy tutaj działać, będziemy to gdzieś tam rozwijać. Zobaczymy, jak to się będzie po prostu, no jak to będzie w czasie szło i rosło, nie? No. Co do airdropa, no to zobaczymy. Dzisiaj chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak podłączyć swój portfel na hamst-, aplikacji Hamster Kombat. Tak więc, aha, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jeszcze nie działasz na Hamsterze, chcesz sobie zacząć coś robić, link, bezpośredni link do Telegrama, mój prywatny link referencyjny i będziesz miał w opisie pod filmem. Jeżeli chcesz skorzystać, bo otrzymasz po prostu dodatkowe punkty na start, jak zaczniesz. Tak więc myślę, że warto po prostu sobie, sobie tam gdzieś zacząć. Um, ok, lecimy na aplikację, pokażę Wam, jak podłączyć portfel Hamster na Hamster Kombat. Ok, jesteśmy właśnie na aplikacji i teraz Wam pokażę, jak podłączyć swój portfel Hamster Kombat na Hamster Kombat. Przechodzimy sobie do zakładki Airdrop i tutaj mamy Airdrop Task Listing is on this way. Także mamy test, test, task list, Connect your T O N wallet. I sobie przechodzimy tutaj, dajemy sobie Connect your T O N wallet i sobie wybieramy albo Tonkeeper, albo Open Wallet in Telegram. Ja mam, również mam ten portfel telegramowy, ale warto sobie zainstalować, warto sobie zainstalować ten oto wallet, Tonkeeper T O N wallet i ten portfel sobie po prostu sobie tutaj wkleić, będziecie mieć no, swój portfel z, klucz, z, z, z kluczem prywatnym i tak dalej, nie? Tak więc jak sobie pobierzecie ten portfel, zrobicie sobie go, to sobie po prostu przechodzicie Tonkeeper, Open. Ja sobie tyle, co ten portfel tak naprawdę zainstalowałem. E, Connect Wallet. Łączycie sobie ten portfel i tak naprawdę będziecie mieć już połączony portfel z waszym Hamster Kombat, z waszym kontem na Hamster Kombat. To chwilkę gdzieś tam zajmie, nie jest to jakiś tam długi, długi proces. Ok, portfel jest teraz podłączony. Mogłem go podłączyć dopiero wtedy, kiedy zrobiłem sobie e, kluczowe aspekty na portfelu, takie jak możecie sobie zobaczyć, tutaj macie informację Connect Your T O N Wallet i fajeczka jest zrobione. I musicie sobie zrobić e, swój klucz prywatny tutaj, zapisać i zrobić i dołączyć do Telegrama na, e, na Ton, T O N Wallet i wtedy będziecie mogli połączyć ten właśnie portfel. Ja tyle, co go stworzyłem tak naprawdę, ten portfel z waszym kontem Hamster Kombat. Albo po prostu zróbcie sobie, albo też sobie zróbcie wallet na Telegramie i, i też nie będzie po prostu żadnego problemu. Teraz mamy w specjalach y, kolejną akcję. Tutaj co chwilę się coś pojawia nowego, tak więc sobie patrzcie i kupujcie, bo po prostu to szybko, szybko znika, nie? No.
Nie wiem, kiedy był snapshot, ale warto działać po prostu do końca, aż gdzieś tam ten airdrop będzie. No i później zobaczymy, co dalej, bo będą rozwijać cały czas aplikację i będą informować, także zobaczymy. Ok, przejdźmy sobie jeszcze do ekranu komputera. Jeszcze raz ta sprawa związana z, z tym, za co będzie airdrop, bo ta, cały czas te pytania się pojawiają. Już nagrałem o tym materiał, ale jeszcze raz, oficjalne konto Telegram, Hamster Kombat. Airdrop będzie zależny od profitu na godzinę i od Waszych aktywności niektórych na, na Hamster Kombat, czyli jak rozwijacie poszczególne gdzieś tam jakby te zadania, te opcje, tak, który macie level na, na wszystkich opcjach, jaką macie rangę, ile macie też pewnie punktów, ale jest tu napisane, że balans coinów nie będzie brany pod uwagę, jeżeli chodzi o airdropa. Tak więc profit na godzinę jest najważniejszy, tak więc skupcie się na proficie na godzinę cały czas. To jest, to jest najistotniejsze. Ok, to by było na tyle. Link, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, chce działać do Hamster Kombat, będzie po prostu w opisie tego filmu i w komentarzu również. Tak więc sobie możecie skorzystać, będziecie mieć darmowe punkty na start. A, jeszcze jedna sprawa. Niebawem, w tym miesiącu, jest sporo tych, teraz tych, jest sporo tych akcji. Czekajcie, ja Wam dam link do nowego tematu, który będzie mm, niebawem, muszę go znaleźć. Battle Balls. O, to jest to. Ja, ja Wam dam sobie link do, do nowego tematu, który będzie za jakiś czas dostępny. Um, I po prostu y, możecie sobie wejść, y, też sobie zająć tutaj y, miejsce już teraz. Rozpoczęcie jest bodajże dwudziestego któregoś. Nie wiem dokładnie, muszę to jeszcze sprawdzić. Może nagram osobny materiał o tym, ale też Wam dam link do nowego klikacza, także będziecie mieli w opisie filmu. Możecie tam dołączyć i po prostu być pierwsi w nowym, kolejnym jakimś tam klikaczu, bo tych klikaczów jest teraz sporo, wiem o tym doskonale, także mm, też nie wchodzę w każdy, ale będę weryfikował i będę też niektóre po prostu klikał. Ok, pozdrówki, trzymajcie się, link do Hamster Kombat jest w opisie, także możecie dołączać i po prostu sobie klikać, działać do potencjalnego airdropa jeszcze, póki tego airdropa nie ma, no bo jest już lipiec, także w tym miesiącu już będzie. A którego? No to to się okaże już niebawem. Pozdrówki, trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i lecimy dalej z tematem. Na razie, cześć.